Cześć, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. To taki spontan dzisiaj, naprawdę bardzo spontaniczna randka z życiem. Nie będzie o Indiach. No, pomyślałam sobie, że wpadnę z innym pomysłem i dzisiaj właśnie coś tak mnie natknęło. Taka jestem jakaś wyjątkowo cała w skowronkach, bym powiedziała, no bo już za chwilę kończę moją pracę i będzie moje święto. 4 dni takiego naprawdę festiwalu pisarskiego. Postanowiłam sobie, że przez te 4 dni zostanę i pobawię się w bycie pisarką z krwi i z kości. Jeżeli mnie obserwujesz, to wiesz, że piszę. I to jest moja naprawdę pasja, ale ostatnio książka i projekt, nad którym pracuję, tak mnie to wciągnęło, że nie mogę po prostu się od niej oderwać. Więc dzisiaj z radością kończę pracę i już lecę szybciutko. Zabukowałam sobie stolik w kawiarni, bo jakoś tak czasami czuję takie dobre energie. Nie wiem, jest coś takiego w tym miejscu moim ulubionym, więc wiem, że stoliczek będzie na mnie czekał, dobra atmosfera, dobre jedzenie, kawa, herbata, może coś jeszcze. No ale tak pomyślałam sobie, że ta moja zabawa też będzie sobie taka fajna przez te 4 dni i może się też czymś zainspirujesz, może wymyślisz sobie swoją grę na te 4 dni. No bo ja wymyśliłam sobie, że skoro mam być, to jestem, właśnie jestem, to jest takie chyba dobre słowo do afirmacji, jestem tą pisarką z krwi i z kości i nie muszę pracować nigdzie indziej, no bo pisanie jest moją pracą i zarabiam dobre pieniądze, nie muszę się martwić o rachunki, o nic innego. I sobie wstaję tak lekko, z takim uśmiechem, z radością. Najpierw to parzę sobie kawę i ta nutka arabiki unosi się w powietrzu. W piżamie, leniwie zasiadam do komputera, ale zanim to zrobię, może jednego dnia poćwiczę sobie, porozciągam się, pomedytuję, posłucham muzyki, a może tak zwyczajnie wstanę leniwie, lewą nogą, prawą nogą, nieważne, ale zasiądę do biurka Magicznie otworzę laptopa i wtedy będzie cisza, cisza, gdzieś tam tykanie zegara, jakiś szum za ścianami, może sąsiad coś włączył muzykę, zagrał, a może nic, bo sąsiad właśnie wyjechał i będzie ta cisza i potem przyjdzie do mnie ta fala i przyjdzie ona i on i ta historia do mojej głowy, że moje ręce w ogóle nie będą w stanie nadążać tego spisywać. I wtedy zrobię sobie przerwę i będzie soczek pyszny, świeżo wyciskany, marchewka z imbirem, mój ulubiony. I potem jakiś snaczek, jakieś owoce, pyszna sałatka, obiad, a może nie będzie obiadu, będzie woda i znowu sok i kawa, herbata, a wieczorem może pójdę do kawiarni, do restauracji, a później w domu przy kominku otworzę dobre wino, naprawdę dobre. I tak wypiję sobie lampkę. Włączę film i będę delektować się tą akcją i tam myślała, zastanawiała się, co ten scenarzysta chciał przez to powiedzieć, a dlaczego zrobił to, a nie tamto. I potem, zanim się położę, będę jeszcze analizowała w głowie. A w nocy, kiedy będę śniła, to te obrazy będą układały się w taką piękną historię. No i rano znowu obudzę się cała w skowronkach. Tak, to będzie na pewno cudowny i wspaniały dzień i następny i kolejny. I tak sobie marzę, że jestem pisarką z krwi i z kości i tak wygląda mój każdy dzień. Tobie życzę też takich cudownych marzeń, cokolwiek sobie wyśnisz, żebyś tak jak ja pobawił się w te twoje 4 wolne dni, a może masz ich więcej, to zrób sobie taką zabawę, którą kochasz i naprawdę nie siedź za dużo w kuchni, nie gotuj, nie sprzątaj. Dam ci dobrą radę. Sprawdziłam ją kiedyś. I to jest naprawdę bardzo zabawne, bo jakoś tak nigdy nie lubiłam po domu chodzić w jakichś dresach. Zawsze ubierałam sukienki, bluzeczki z falbankami, z poszerzonymi rękawami i tak dalej, i tak dalej. I pamiętam, jak kiedyś tak ubrana krzątałam się po domu I mój mąż wtedy powiedział, słuchaj, ale ty za ładnie wyglądasz, ja pozmywam. <laughs> Wiecie, no wcale nie musiał powtarzać tych słów, bo wtedy mi tak klik, klik, kliknęło szybko. Aha, no dobra, no to jest mój sposób na to, takie na nierobienie trochę, <laughs> ale ja lubię sprzątać czasami i to jest taka fajna energia wtedy, bo kreuję też w tym czasie, kiedy to robię, więc to nie jest tak, że ja absolutnie od takich prac domowych się wymiguję. Ale lubię zakładać różne fajne rzeczy, niekoniecznie jakiś dres poplamiony. Uff, nie lubię czegoś takiego, naprawdę. No ale nie znaczy to, że wiesz, założę sukienkę na bal, także tu też niech ci tam kliknie w tej wyobraźni, że ja to nie jestem taka on i e, która w szpilkach myje kabinę prysznicową, bo tak nie jest. Ale chciałam Ci przez to powiedzieć, że baw się właśnie tak, załóż, ubierz się tak ładnie, tak jak to czujesz, tak jak chcesz. Umaluj sobie usta na czerwono, różowo, zrób sobie makijaż, świętuj siebie, świętuj siebie właśnie i zrób coś dla siebie, powtarzam to, bo to jest ten cudowny czas. Czy będziesz chciała być, czy jesteś pisarką z krwi i z kości, czy może tancerką, czy może malarką, albo fotografką, to przez te 4 dni bądź nią, bądź całą parą. No i tyle chyba z tej randki. Chciałam Ci powiedzieć takie szybkie, szybkie myk, myk, bo moja przerwa już się dobiega końca i prawie już kończę moją pracę. To cóż, trzymaj się ciepło, masz, śnij, baw się rewelacyjnie, no i bądź ze mną po świętach, myślę, po tym całym pięknym okresie dla siebie, który stworzysz. Wrócimy i będę z Tobą w Indiach. Opowiem Ci cudowne, fascynujące historie. Bądź ze mną i trzymaj się. I zostań ze mną, bądź przy mnie. Posłuchaj jeszcze tej mojej ulubionej piosenki. Jest świetna. Na razie, cześć.